Obóz żeglarski w Bachorzu nad pięknym jeziorem Charzykowskim to okazja dla każdego młodego mieszkańca gminy Kolbud, aby rozwijać się w sportach wodnych. O zainteresowaniu świadczy to, że udało się zorganizować 3 pełne turnusy. Mało tego, niektórzy już chcieli rezerwować miejsce na przyszły rok. A co gmina Kolbudy oferuje tym, którzy nie udali się na obóz?
To jest oczywiście tylko część naszego sprzętu na tych tutaj edycjach obozów żeglarskich, ale druga część jest w Kolbudach do dyspozycji nie tylko dzieci, to a tam w sumie od lat 5 do 105, kto może i na plaży w Kolbudach i korzystać z naszego sprzętu, poczynając od kajaków poprzez rowery wodne, kończąc na sprzęcie typu regatowe, nawet Omegi. Ale oprócz tego przecież jest i piłka nożna, i piłka siatkowa, i koszykówka, i są półkolonie wreszcie, tak? A więc i wyprawy rowerowe.
W Bachorzu spotkały się dzieci z wielu zakątków Europy. To pierwsza edycja, gdy dzieci z gminy Kolbudy mogą wspólnie się bawić na obozie więcej niż z jednymi gośćmi z zagranicy.
Jesteśmy na trzecim turnusie obozu żeglarskiego w Bachorzu, Jezioro Charzykowskie, obóz międzynarodowy, grupa z Niemiec, Litwy, Ukrainy oraz Polski, dzieci, młodzież z gminy Kolbudy.
Obóz ma też ogrom wartości edukacyjnych.
Dni w dobrej pogodzie, szczególnie dzisiaj mamy wyjątkowe szczęście, myślę, odwiedzając uczestników obozu, kolonii, to dają taką bardzo dużą energię na przyszły rok szkolny. Dzieci są uśmiechnięte, śpiewają na wodzie, uczą się nie tylko żeglowania, pływania, ale przede wszystkim uczą się czegoś bardzo wartościowego, współpracy w grupie, nauki od siebie nawzajem i zawiązują przyjaźnie, które wielokrotnie będą trwały przez lata, pomimo że obóz trwa 2 tygodnie.
Współpraca miast partnerskich ma tu kluczowe znaczenie.
Zaczęło się wszystko od współpracy miast partnerskich. Gmina Kolbudy i miasto Jaworów na Ukrainie, to jest zachodnia Ukraina przy granicy z Polską. I przez te kontakty, które ja miałem wcześniej z panem wójtem, jeszcze kiedy byłem wikariuszem w katedrze lwowskiej, od tego się zaczęło i później przez kontakty, przez partnerstwo miasta i gminy zaczęły się nasze wyjazdy naszych dzieci na obóz.
Obóz żeglarski jest organizowany od kilkunastu lat i wychował wielu pasjonatów żeglarstwa, lecz chodzi też o to, aby dzieci nie nudziły się w swoich domach.
To jest nie tylko wypoczynek, to jest atrakcja, to jest coś nowego, co dzieci poznają dla siebie na zawsze. I też, którzy nie przyjechali w tym roku, już wyrośli, gdzieś uczą się w uniwersytecie, oni po prostu wspominają, oni wiedzą, że oni już mają doświadczenie.
Uwaga, Udaje nam się odciągać młodzież od komputerów. Niech te komputery będą wykorzystywane w okresie zimy. Teraz w lecie, no powietrza trochę, zieleni trochę, oddechu trochę, no może się to objawi i oby tak było lepszą kondycją. A przecież to głównie do tego między innymi służą wakacje.
Polecamy również zobaczyć Blokowanie McDonalds 2016 oraz Pruszcz biega dla Arka. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.